Najstarszy syn Marcjanny, czyli wnuk najstarszy prababci Antoniny, został powołany do pruskiej armii w czasie pierwszej wojny światowej jako poddany cesarza i zginął pod Verdun. Jest dokumentacja z tamtego okresu, jest telegram przysłany z lazaretu informujący o śmierci Bronisława. On był w artylerii i z chwilą, gdy podpalono lont w armacie i wystrzeliło armata, to belka, którą podparte jest koło, uderzyło Bronisława w głowę i tak naprawdę to zginął od uderzenia tej belki. Już go nie uratowano w szpitalu. I jest oprócz tego dokumentu drugi, przysłała w imieniu cesarza jakiś tam dowódca podziękowania ojcu Franciszkowi za to, że syn dla Vaterlandu życie poświęcił. To był jeszcze szesnasty rok, kiedy jeszcze prababcia Antonina żyła. W związku z tym wakacja, ta wigilia była bardzo smutna, bo zginął siedemnastego grudnia. Miał zdolności plastyczne, podobno, ale zginął jako dziewiętnastolatek, nie wiadomo, co z niego by wyrosło. Natomiast najmłodszy wnuk prababci Antoniny, Arkadiusz, yy, naprawdę miał zdolności plastyczne. Ja przygotowując artykuł na temat tej rodziny, zamieszczam też ilustracje i zdjęcia jego obrazów. Syn, syn ma te obrazy. Wybrałam taki obraz, który jest gotowy w tej chwili, wisi u nich w mieszkaniu, ale jednocześnie jest zdjęcie Arkadiusza przy sztaludze, kiedy zaczynał malować ten obraz. Więc jest rozpoczęte i zakończone dzieło.
Czy całe życie się tym trudnił, malarstwem, czy to było tak dodatkowo?
Dodatkowo natomiast pracował, wypisywał szyldy. W Bydgoszczy na Dworcowej była taka spółdzielnia chyba rzemieślnicza, bo przed wojną miał prywatny zakład, ale po wojnie to była taka chyba spółdzielnia rzemieślnicza, która przygotowywała sklepowe szyldy. I wujek pisał właśnie te szyldy i tam czy, czy coś trzeba było namalować, jakiś kapelusz, prawda, z piórkiem, no to właśnie do niego to należało. I tę pracę wykonywał.